Się pierwszy pociąg, myślę, że już wtedy na pewno zmienimy lokalizację, ale może jeszcze tutaj wrócimy, żeby Państwu pokazać, jeżeli uda się tak trafić z prognozą pogody. Jesteśmy tutaj nie przez przypadek, bo festiwal narciarstwa biegowego trwa od 1 do 9 marca, no i to już po raz 49. I właśnie dzisiaj o biegu Piastów mówić sobie podczas prognoz będziemy. Czy się doczekam na pociąg? Mam nadzieję. Jest to niesamowita trasa, bo łączy Szklarską Porębę, Zieloną Górę z Czechami, między innymi z Harrachowem. Jest to najwyżej położona stacja kolejowa w Polsce, więc warto to zobaczyć, ale ja też przyjechałam zobaczyć śnieg, bo już przez te panujące wysokie wartości na termometrach zapomniałam trochę o śniegu, już trochę zrobiło się wiosennie. No i właśnie, co się dzieje w tym momencie w Polsce, bo teraz mamy dosyć zimową temperaturę w większej części kraju, od -3 miejsca. Dzień dobry, Klaudia Kroczek, tym razem nie ze studia, a z Jakuszyc, które należą do Szklarskiej Poręby. Przyjechaliśmy tutaj, bo 49. Bieg Piastów trwa. Jest to festiwal narciarstwa biegowego, a nie przez przypadek tutaj właśnie jesteśmy, już biorąc pod uwagę te widoki przepiękne dookoła mnie, góry Izerskie. No i właśnie to miejsce, czyli Jakuszyce, uznawane jest za jedno z najlepszych miejsc w Europie do zawodów, do trenowania narciarstwa biegowego. Trasy, piękne trasy prowadzą przez Góry Izerskie, no i wynoszą od kilku do nawet 50 kilometrów, więc naprawdę tutaj warunki są idealne, a te pogodowe no są dosyć dobre. Jest ciepło, cieplej niż powinno być, ale jest śnieg i to jest najważniejsza informacja dla zawodników. Znaleźć w Polsce. Co prawda jesteśmy na dosyć dużej wysokości, no ale śnieg jest, para z ust jest, mimo tego, że temperatura jest dodatnia, więc naprawdę jeżeli ktoś szuka zimy, to tutaj piękne widoki pośród gór izerskich mamy. 49. Bieg Piastów. To jest niesamowite wydarzenie i tak naprawdę z roku na rok mamy coraz więcej uczestników i to z całego świata, ale o szczegółach opowie mój gość, a my teraz przechodzimy do prognozy pogody, bo ta też jest całkiem zaskakująca.